Ostatnio nastała taka dziwna moda na chwalenie się tym, że odchodzę od Allegro albo zawijam się z niego, odchodzę od tyrana, udało mi się wyrwać ze szczęk potwora. I przez właśnie takie skrajne opinie później ludzie piszą do mnie gdzieś na Messengerze czy na LinkedInie, co się dzieje, czemu wszyscy odchodzą i czy coś za tym stoi, czy jest jakiś problem. Dzisiaj właśnie pogadamy sobie troszkę o tym, no i jeżeli faktycznie chcecie zejść, no to jak zrobić to rozsądnie, powoli i poprawnie, bo to też nie jest takie proste, bo zaraz się okaże, że z jednej pułapki wpadniecie w drugą. Zbierzemy dzisiaj wszystkie te drogowskazy, wszystkie te wskazówki, jak można to zrobić, jak to jest z własnym sklepem internetowym, na co zwrócić uwagę, po co ludzie to robią i dlaczego nie do końca to jest idealny wybór i nie zawsze. Tych sprzedawców na Allegro jest masa, dużo jest na tych grupkach, a te grupki mają to do siebie, żeby opinia była wyrazista, musi być bardzo jednostronna. I przez to wszystkie są skrajne i tak naprawdę czytasz to i albo wyciągasz własne wnioski na podstawie emocji, których posiadasz, a nie wyciągasz jakieś informacje na podstawie danych. Więc odstawmy troszkę te emocje na bok. Intro i zapraszam na materiał. Była mała przerwa na kanale, to dlatego, że szykuję dla was kilka innych materiałów z gośćmi, a z gośćmi bywa różnie, raz się uda dogadać termin, raz nie, także te materiały pojawią się na pewno w przyszłości, a teraz lecimy z takim standardowym contentem, czyli w miarę szybką reakcją na to, co się gdzieś tam w sieci dzieje, ubierając to w delikatne poradniki i drogowskazy odnośnie danego tematu, tak jak dzisiaj. Jak rozsądnie odejść z Allegro, nie tylko z Allegro, też z innego marketplace'u, jak podejść do własnego sklepu internetowego. Tym takim małym clickbaitem zrobimy sobie kilka wskazówek na temat otwierania sklepu internetowego i alternatyw i dlaczego może wyjść czasami drożej niż na Allegro, bo też się tak zdarza. Przechodząc już do meritum materiału, przede wszystkim musimy zacząć od przygotowania się, czyli zastanowienia, czy w ogóle chcemy odchodzić na sucho. Sprawdźmy, jak procentowo to się ma na naszej sprzedaży, czy na każdym tracimy. Jest co Integro nawet kalkulator prowizji, SellerRocket, możecie sobie sprawdzić, ile każda aukcja was kosztuje. Przebadajcie to, policzcie na nowo, czy to się wszystko spina, jeżeli nie, no to wtedy nastaje decyzja, dobra, otwieram jeszcze sklep internetowy. Ale dalej bym do tego podchodził nie jako rezygnacji z Allegro, tylko dywersyfikacji kanału, o której bardzo często mówię. Bo się okaże zaraz, że zamienicie siekierkę na kijek. Zamienił stryjek siekierkę na kijek. Tak to się mawiało. Kluczem do sukcesu w e-commerce jest multi-channel, czyli obsługa na wielu kanałach sprzedaży, bo wtedy dywersyfikując się na wiele rynków, dużo łatwiej nam utrzymać sprzedaż, nawet jak jakiś kanał polegnie. Bo pamiętajcie, że dalej, nie wiem, na takim Amazonie czy kilku innych marketplace'ach potrafi być gorzej niż na Allegro pod względem obsługi klienta. Jeszcze trudniej. Więc to wcale nie jest tak, że Allegro jest jakieś wyjątkowe w tym. I tak, dobrą alternatywą na kolejny kanał jest własny sklep internetowy. I dzisiaj o tym, jak do tego podejść, jeżeli już sprzedajemy na Allegro, jak sobie systematycznie przejść na ten sklep internetowy. Wiem, że jakby to, co teraz powiem, jest turbo oczywiste, ale nie kasujemy ofert do zera i wtedy myślimy o sklepie. To tak nie działa. Prowadzimy ten kanał, wiemy, że to jest nasze źródło dochodu, no i pracujemy nad kolejnym kanałem, czyli sklepem internetowym. I to wymaga delikatnej zmiany mindsetu. No bo na Allegro to wy jesteście uzależnieni od tego regulaminu, który dostarcza Allegro. Od jego wymagań, od jego obsługi klienta i tak dalej, i tak dalej. Przy własnym sklepie internetowym nie jesteście praktycznie od niczego zależni. Troszkę od jakby rządu, podatków, całej reszty oczywiście, no ale to jak wszędzie, ale tutaj wymagany jest mindset taki bardziej kreatywny, no bo to jest wasze poletko. Tutaj wy odpowiadacie za całokształt. Też za to, co robiło Allegro, czyli za reklamę, marketing, za pozycję brandu, za to, kim jesteście, jaką macie misję, no bo sprzedaż to nie tylko wasze produkty, więc tutaj czeka was troszkę wyzwań takich dookoła. I może w tym bardzo pomóc rozeznanie się w konkurencji, zobaczyć, jak oni działają. Fajnie wybrać sobie jakąś większą firmę, jeżeli jesteście najwięksi, to gratuluję, ale jeżeli macie jakieś większe brandy własne w waszej branży, no to warto podejrzeć, co robią. Bo mamy też na przykład klientów z fotowoltaiki i pomp ciepła i większość klientów posiada własne platformy B dwa B. No i jeden z nich się zdziwił, że też musi, jakby w ogóle nie był tego świadom. Więc może się okazać, że takich rzeczy też jest u was sporo. I popatrzcie, jak oni robią marketing. No bo każdy sklep internetowy ma jakiś tam pomysł na siebie. X kom ma swój, ma rzeszę influencerów, ma swoje podejście do rynku. Załóżmy, nie wiem, Coffee Desk ci od kawy, no to też w pewnym momencie na pudełkach rysowali kotki i chwalą się jako super specjaliści, zarażają kawą. To jest też jakaś tam misja stojąca za ich sklepem, za ich firmą. Bo po raz kolejny to powiem, nie zawsze chodzi tylko o produkty. To, co zapewniało wam Allegro, w tym momencie zniknie. Ale o tym pogadamy troszkę później. I na koniec takich rzeczy przygotowawczych pamiętajcie o integracjach. Jeżeli używaliście Basinkera z Allegro, czyli tak jak dziewięćdziesiąt procent sprzedawców pewnie, no to tam będzie troszkę łatwiej, no ale te integracje też trzeba mieć z tym sklepem, wybierając platformę, czy to SaaSową, czy open source'ową. Musicie sprawdzić, co jest dostępne na rynku, jak to połączyć, jak tam ogarniać logistykę. Możecie też mieć system E R P, który też wypadałoby jakoś połączyć z nowym sklepem. No i to wszystko to jest jakiś tam ciąg integracji i połączeń, który trzeba mieć z tyłu głowy, tworząc własny sklep. No i oczywiście sam wybór platformy też jest bardzo ważny. No bo co innego jak macie eko-brand z dwudziestoma świeczkami i to jest cały wasz katalog, a co innego jak sprzedajecie etui do telefonu i macie dziesięć tysięcy kartotek. Inną platformę wybierze do tego, inną do tego. Mogą być SaaSowe w obu przypadkach, mogą być open, open source'owe, no ale wiadomo, że do takiego mikrobrandu, gdzie treść jest ważniejsza, landingi i cała reszta, no to WooCommerce, no a jak mamy duży katalog i bardzo dużo towaru, no to wtedy jakaś Presta z SaaSów to, to już dowoli, bo jest właśnie Atom Store, z którym ostatnio w sumie rozmawiałem, jest też shoper i cała reszta. O tym nagrałem oddzielny materiał, do którego zachęcam, on się chyba gdzieś tutaj pojawi, tu, w tym miejscu na górze. Tam zrobiliśmy sobie przegląd, wady, zalety i ceny, więc tam można się troszkę bardziej rozeznać. No i jak już wybraliśmy platformę i do tego już mamy tą swoją misję, całą resztę, już wiemy, jak chcemy prowadzić nasz sklep internetowy, no to sprzedając na Allegro trzeba jakoś te kartoteki produktów przenieść. No i to nie będzie takie proste, no bo taki eksport w C S V, C z Allegro, no to zawiera tam tytuł, jakiś opis zdjęcia, nie ma kategorii, atrybutów, całej reszty. Troszkę łatwiej jak macie Basinkera, no bo tam mamy magazyn, jeżeli go prowadziliście od początku w samym B L-u, no to po prostu go przerzucicie na sklep i jest ok. Większość integracji ze sklepami oni mają, a pilot też podobnie. A jeśli macie system E R P, no to jeszcze łatwiej, no bo właśnie integrator Seintegro, przerzucamy produkty na dowolny e-commerce, dowolną platformę sprzedaży i też będzie w porządku. Najgorszy scenariusz to to, że tylko jesteście na Allegro i tylko tam sprzedajecie, no i stamtąd musicie pobrać te oferty, czyli na nowo stworzyć drzewko kategorii, atrybuty i całą resztę. No i dobra, mamy taki drugi filar, mam już ten sklep. No i co dalej? No właśnie to, że jesteś takim straganem na pustyni. Nikt o tobie nie wie, nikt o tobie nie słyszał, nikt nie wie, kim ty jesteś. Czeka cię bardzo szeroki zakres zadań do wykonania. I teraz przedstawię ci kilka z nich, tak żeby ułatwić sobie tą drogę wejścia. Można zminimalizować ryzyko, troszkę poprowadzić rzeczy samemu, zanim się zleci do agencji, czy zanim pójdzie z tym dalej. Przede wszystkim to nie Allegro. Tu nie masz ograniczeń pod względem opisów. Masz do większości programów możliwość jakichś tam wtyczek, które pomagają budować karty produktowe. Więc opisy też nie będą kopiuj wklej z marketplace'u. Postaraj się tam. Zastanów się, czego użytkownik oczekuje, przeglądając twoją ofertę. Ja ostatnio próbowałem robota koszącego ustawić na podwórku i zastanawiałem się, bo są w sprzedaży daszki, zadaszenia, czy to jest potrzebne, czy on jest wodoodporny, czy nie. No i znaleźć tą informację to jest, był jakiś dramat. No, nie ma ani standardu wodoszczelności, ani nic z tych rzeczy. Więc zastanówcie się, czego klienci mogą szukać, bo te informacje mogą stanowić klucz do waszej sprzedaży. Do tego nie bój się budować indywidualnych kart produktowych. Zobacz, jak robi to X COM. Jak wchodzisz u nich na ofertę, to te opisy są przeogromne, przelane treścią i mogłoby to się wydawać, że to, że to za dużo, no ale jak widać po nich, to działa i ludzie to czytają i szukają takich troszkę angażujących treści, nie tylko stricte informacji o produkcie, ale też pod względem komunikatu takiego emocjonalnego. No bo właśnie tam, gdzie na Allegro tego nie ma, na twoim sklepie internetowym mogą być oddane w jakiś sposób emocje, które stoją za produktami. To nie muszą być tylko i wyłącznie suche dane. Zupełnie inaczej traktuje się taką kampanię reklamową. Na produkt gdzieś widziałem silniki do bram, no i jedna reklama stanowiła tylko i wyłącznie o danych technicznych. Taki silnik, tyle takie parametry, takie rzeczy. W porządku. Jakby rozumiem kontekst i pewną grupę odbiorców tym kupisz, no bo oni już są tak zaawansowani technicznie, że chcą tego. Ale może się okazać w drugą stronę, że szuka to jakiś zwykły pan, który w ogóle się nie interesuje bramami i chciałby zakupić taką. I bardziej go kupi reklama w stylu zabezpiecz swoją rodzinę, swojego psa i swój teren, niż te zwykłe dane techniczne, czyli tam szybkość obrotów, moc i cała reszta. Kolejna rzecz to jest szybkość sklepu. Bardzo bagatelizowana rzecz, a jakże ważna. To, jak ładuje się twój sklep, znacząco potrafi wpłynąć na konwersję. Dwie sekundy opóźnienia na każdej stronie to jest już spadek konwersji o połowę. Wy sobie może czasami nie zdajecie sprawy, jak mało czasu macie na zaangażowanie klienta. Szczególnie jak robi research po dziesięciu dwudziestu sklepach, szuka jakiejś oferty. Jeżeli mu się coś nie ładuje, przełącza, leci dalej. Nawet jak masz SaaSa, czyli tam Shopera i całą gwardię. Wiem, że one są częściowo zoptymalizowane, ale jeśli masz dużą bazę produktową, no to i tak musisz zoptymalizować zdjęcia i całą resztę. Wszystko, co dodajesz, musi być w jakiejś formie skurczone, zoptymalizowane, szczególnie przy bardzo dużych katalogach, bo to całościowo wpływa na prędkość twojego sklepu, a takich narzędzi do tego jest masa. Na przykład taki resizer SquashUp, to nie jest reklama, jakby po prostu sam z tego korzystam. Wrzucam J P G, on go kompresuje w miarę bezstratnie, zawsze jakaś strata jest, ale dalej wygląda to dobrze, a zajmuje, nie wiem, dziesięć razy mniej. No i przy open source'ach, takich jak WooCommerce czy Presta, no to wybór hostingu też jest ważny.
Część z nich, część z tych hostingodawców ma jakby swoje specjalne wersje hostingowe pod e-commerce, pod WooCommerce'a czy Prestę, które są już domyślnie zoptymalizowane i już domyślnie mają taką wersję jakby Presty i WooCommerce'a, która już jest troszkę zoptymalizowana. Tam dalej wymaga to pracy, ale już macie te pierwsze kroki za sobą. No i teraz tak, było kilka takich rzeczy, które w sumie albo załatwisz kosztem jednorazowym, co jesteś w stanie policzyć, albo bezkosztowo z własną pracą. No ale wchodzimy już w temat S E O i marketingu jako takiego i adsów. No i tutaj poja- może pojawić się taka sytuacja, że wyjdzie wam drożej niż na Allegro, bo konkurencja w adsach, w S E O i całej reszcie w waszej branży jest tak potężna, że będziecie musieli się przebijać na tej giełdzie adsowej coraz wyżej, dawać coraz wyższe stawki i finalnie dojdziecie do momentu, gdzie będzie to kosztować tyle samo co na Allegro, albo właśnie jeszcze więcej. Więc to jest, to też trzeba sprawdzić. Odezwijcie się do jakiejś agencji, która zajmuje się adsami, czy ma doświadczenie w ogóle w waszej branży i czy sprzedawała podobne produkty. Niech się pochwalą jakimiś wynikami albo co są w stanie osiągnąć.
A jak coś, to dajcie znać w komentarzach, to ja zaproszę takiego gościa z agencji, który troszkę o tym opowie i poda konkrety, jak to wygląda w stosunku do Allegro.
Podkreślam też w obronie troszkę do agencji, że to nie jest realizacja z dnia, z dnia na dzień, to jest taka inwestycja paromiesięczna, więc też trzeba o tym pamiętać, że na następny dzień to też nie zacznie sprzedawać. W ogóle w S E O to już macie miesiące, żeby w ogóle odczuć jakieś wyniki takie z organicznego linkowania. No i oni też będą jakiś czas testować różne kanały dotarcia, czy to TikTok, czy to Facebook, czy to Google Ads, czy to w ogóle Merchant, czy cała reszta jakichś tam miejsc do reklamy. No ale jest parę rzeczy, które możesz zrobić samemu, czyli optymalizacja treści, headerów, całych szablonów, metatagi, metatitle, cała reszta tych, poczytajcie sobie, jak zoptymalizować pod S E O własny sklep internetowy, albo zapytajcie czata G P T, na pewno wam troszkę w tym odpowie. A już skraca to robotę agencji, za którą byście zapłacili i można to zrobić samemu. Dalej na liście mamy wersję mobilną. Też nie wiem, czemu bagatelizowane, a jakże ważne. Teraz większość ludzi kupuje przez telefon na sklepach. One muszą być do tego zoptymalizowane. Jeżeli tak faktycznie będziecie planować traktować swój sklep bardzo poważnie, żeby on stanowił bardzo dużą część waszej sprzedaży, no to musicie to zaadresować i to dobrze. Ludzie kupują rano na tarasie przy kawie, wieczorem idąc spać, klikają coś, też kupują. I bardzo często są to emocjonalne zakupy, to znaczy, że macie bardzo mało czasu na decyzję, żeby ta emocja od nich nie uciekła, że chcą w tym momencie ten zakup. Więc ta droga do koszyka na wersji mobilnej też musi być super łatwa i przyjemna. Już tak abstrahując, u nas w agencji teraz robiliśmy trzy sklepy dla branży beauty i większość zaczynaliśmy w ogóle od wersji mobile, bo oni mają osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent ruchu na mobile.
Więc w ogóle prawie nie adresowaliśmy strony stacjonarnej, zrobiliśmy ją oczywiście, ale jako drugi etap, nie pierwszy, co zazwyczaj idzie odwrotnie. Trochę podchodzisz jak do projektowania aplikacji mobilnej, a nie do sklepu internetowego jako całokształt przez się. No i dalej mamy coś takiego jak mało konkurencyjne ceny względem marketplace'u. No i tutaj ja mam takie troszkę ambiwalentne odczucia. No bo z jednej strony okej, ludzie szukają na Allegro, później sprawdzają, czy jest sklep internetowy, czy można tam kupić taniej i troszkę tego oczekują. No ale to jest znów wracanie do tej grań, do tego grania ceną, więc tutaj, jeżeli wasza branża, wasza kategoria tego wymaga, spoko, rozumiem, ale ja nie jestem ogólnie zwolennikiem grania ceną, bo po to budujecie sklep, własny brand i całą własną firmę, jakby tożsamość jej przez ten sklep internetowy, żeby nie musieć zawsze grać tą ceną. Ale już jak, jeżeli w jakiejś formie chcecie nią grać, no to zawsze zostają rabaty dla nowych klientów, zawsze zostają remarketing, jeżeli ktoś, nie wiem, porzuci koszyk albo coś już u was kupił, możecie mu zaproponować i go śledzić gdzieś tam rabatami później. Pingować o to, żeby dokończył swoje zakupy za niższą cenę o dziesięć procent. Jak przyuważycie i kupujecie na Zalando, to Zalando tak często robi. Dodajesz parę rzeczy do koszyka, czekasz tydzień, dwa i one tam zaraz wpadają na promkę. I teraz chyba właśnie najszersza kategoria. Troszkę o nie zahaczyłem gdzie indziej, ale to jest szeroko pojęty marketing. Właśnie budując sklep, to wy budujecie tożsamość waszej firmy, to jak klienci będą was odbierać. I to jest bardzo ważne. Marketingiem może być wszystko. Wasza obsługa klienta, łatwość dostępu do towaru, właśnie te opisy. Całość tego może wpływać na to, jak wasz brand się pozycjonuje i kim on jest na rynku, bo to jest ważne długofalowo. Jeżeli za co wpadnie wam jeden, dwóch klientów i na szybko coś kupi, ok, ale jeżeli chcecie budować taką stałą rzeszę bardzo dużą klientów, no to wy musicie kimś być, musicie angażować tych klientów, oni muszą utożsamiać się z waszą marką i są na to różne sposoby. Oczywiście żyjemy w takich czasach, że wideo marketing rządzi, więc reelsy, TikToki i cała reszta takiej krótkich form treści, dużo sprzedawców z tego korzysta i to wszystko istnieje i wszystko ma się bardzo dobrze. No i troszkę jedziecie na algorytmie, który teraz jest bardzo wzrostowy, więc może się okazać, że to będzie jedna z tańszych form marketingu. Taką ja też prowadzę na YouTubie, wy to oglądacie i się cieszy to całkiem sporą popularnością w branży, więc obstawiam, że jest to jakiś kierunek, no tak naprawdę nie jest bardzo kosztowny, bo nie musicie budować Bóg wie jakiego studia i mieć jakichś lustrzanek. Można to zrobić prościej. Ważne jak mówicie, a nie jak się przed kamerą prezentujecie, bo dźwięk jest ważniejszy. Oczywiście jeżeli wy nie chcecie i nie macie pracowników, którzy chcą świecić twarzą przed waszą marką, mnie niedobrze, to możecie korzystać z influence marketingu. Tak jak już wspomniany Xcon robi, tam ma masę influencerów. Jim Glamour też tak robi, ma tam kilku swoich dużych influencerów. Jest sporo tych marek, które tak działają, no i to się bardzo dobrze sprawdza. Nie, nie musicie od razu sięgać po tych topowych twórców, możecie wejść na jakieś tam grupy facebookowe, influencerzy kropka p l, gdzie są taki, tacy ludzie do pięciu do dziesięciu tysięcy obserwujących, którzy mają bardzo wysokie organiczne zasięgi z bardzo dużym zaangażowaniem, a są na przykład dużo tańsi albo w ogóle w relacji barterowej to da się załatwić. I też jest to kanał globalny do dotarcia, o którym no, jest popularny, ale dużo e-commerce'aków o tym zapomina. A mamy wśród klientów takie firmy, które potrafią wysyłać trzydzieści czterdzieści tysięcy paczek miesięcznie i opierają cały marketing tylko i wyłącznie o influencerów. I to też jest w stu procentach do zrobienia. I tym właśnie to wszystko się różni od marketplace'u, że to wy musicie jeszcze dołożyć tą warstwę, którą zapewniał wam marketplace. No bo to on buduje, ja o tym mówiłem w tym filmie o, o Allegro, to on buduje całe zaangażowanie marki, zaufanie i całą resztę. Na własnym sklepie to wy musicie to zbudować i to jest bardzo czasochłonne. Można to, złe słowo, ale można to troszkę przykryć ładnym U I-em, pięknymi frontami, intrygującym sklepem, łatwym dotarciem do klienta, tak jak mówiłem wcześniej, no ale to jest część sukcesu. To samo w sobie nie zbuduje stuprocentowego zaufania, więc tutaj i tak wymaga to pracy. A w niedalekiej przyszłości mam w planach materiał z trzema agencjami zajmującymi się budową sklepów internetowych i zrobimy sobie takie największe błędy agencji i takie największe problemy tych platform, żebyście wiedzieli, z czym się mierzycie czasami. To już będzie taki dość specjalistyczny materiał, także po takim ogóle zachęcam później do obejrzenia w przyszłości, pewnie, nie wiem, tydzień, dwa i się pojawi. Dobrze, znów się nagadałem, znów nasmąciłem, znów troszkę was poostrzegałem. Mam nadzieję, że część z tych informacji będzie dla was pomocna. No i do zobaczenia już w następnym filmie. Tak jak mówiłem, mamy trzy filmy w kolejności, które będą z gośćmi, które będą bardzo wartościowe merytorycznie, dużo bardziej od tych, które teraz robię, więc warto zasubskrybować klasycznie. Jeżeli jakiś temat ciebie jak zwykle poruszył, zostaw w komentarzu, postaram się odnieść albo nagrać oddzielny film do tego.